Uwaga, Jakub Jaśni z tej strony, słuchajcie, chwila z gitarą. Dzisiaj The Cure, Just Like Heaven. Słuchajcie, piękny utwór. Uwaga, zaczynamy. Ja mam dzisiaj gitarę akustyczną. Oczywiście gramy na czymkolwiek, co mamy w domu. Słuchajcie, pokażę. Pierwszą partię zaczyna tam bas, prawda? I oczywiście jeśli ktoś zna kompozycję i zaczyna gitara. Słuchajcie, i gra tutaj w przewrocie A-dur. Mamy prymę, tercję wielką i kwintę czystą, tak? I mamy coś takiego. Ti, di, di, da, ba, pam, dobra. Później będzie E-dur zagrano od tercji wielkiej. Uwaga, kwinta i E. Tak, coś takiego, słuchajcie. Nowość. I teraz przechodzimy do H-moll. Będzie H, tercja mała D i gis, kwinta trzysta. Tak, słuchajcie, i uwaga, D-dur jest jeszcze w tej piosence. Tu będzie D, tercja wielka i kwinta trzysta. Coś takiego, czyli zobaczcie. I mamy w ten sposób zbudowany riff, tak? Zaczynamy od A. A-dur, B-moll i D-dur. Znowu A-dur, E-dur, tak, B-moll. I to gra gitara elektryczna zaraz po basie jak wchodzi. I uwaga, wchodzi gitara akustyczna, czyli A-dur, E-dur, H-moll, A-dur, E-dur, B lub H-moll. No i słuchajcie, wisienka na torcie, wisienka na torcie. Będziemy ogrywać gamę A-dur. Idziemy sobie dalej. Zaczynamy od czternastego i gramy czternasty, dwunasty, dziesiąty, dziewiąty, siódmy, piąty, trzeci, drugi, trzeci, pusta. I tutaj na trzeciej strunie drugi, czwarty i znowu, tak? I później znowu dziesiąty, dziewiąty, siódmy, piąty, trzeci, drugi, pusta, drugi, czwarty. I gram przy tym, jak gram na drugiej strunie, uderzam pustą strunę E, a jak gram na tutaj drugiej, czwartej, to drugą, tak? Można oczywiście z delayem na gitarze elektrycznej, ja mam dzisiaj akustyka, więc i teraz wchodzimy do góry. Drugi, trzeci, piąty, tak? Siódmy, dziewiąty, dziesiąty, dwunasty, tak? I czternasty, piętnasty, siedemnasty, piętnasty i znowu czternasty, dwunasty. Wchodzimy.
I czternasty, dwunasty, dziesiąty, dziewiąty, siódmy, piąty, da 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 dam, pam, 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 pa, pam, da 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 da. Tak jest i więcej czadu, kochani. I w kółko, słuchajcie, bawimy się tym utworem. Uwaga, jeszcze mamy w tej piosence most, czyli bridge. Będziemy mieli Fi small, G-dur, G-dur, Fi small, G-dur, G-dur, Fi small, G-dur, G-dur i za czwartym razem D pięć lub D-dur, D, da, fa, fa. I jeszcze można tutaj dodać czwartym palcem nonę. Tu będzie ta nona, tak? Czyli D, coś takiego. I'm on alone. Tak? Mm. Tak, dobrze grać. Uwaga! Sama końcówka. Widi fam, tam, ba, pa, znowu most, di, tam, ła, ba, pa, ba, widi tam, fa i na dwunastym progu. Wini, ni, na, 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 na. Coś takiego, słuchajcie. Pozdrawiam serdecznie. Chwila z gitarą.